Witamy Karola Krysiaka z njoy Junior Team. Karol, powiedz mi, jakie są twoje założenia, jak twoje obstawienia na ten turniej?
To ogólnie założenia są takie, że planuję wszystko wygrać. Planujemy razem z drużyną wejść do finału i staramy się o mistrzostwo drużynowe Polski w tym roku.
Powiedz mi, wymień swoich zawodników, z którymi jesteś w teamie.
To jedenastki będziemy obstawiać Maciejem Dziechem, nazywamy go Bobo. Trzynastki będzie grał Grygiel, w piętnastkach będzie grał Tymon, siedemnastki będę grał ja i dziewiętnastki będzie grał Leon. To jest taki podstawowy skład, taki główny.
Mocny team. Specjalnie się przygotowywaliście po te mistrzostwa drużynowe?
Nie mieliśmy takich dużych kampów, takich ogólnych, drużynowych, ale ogólnie przygotowania są ciągle. Ciągle, turnieje są co sekundę, więc przygotowania są codziennie.
Powiedz mi, miałeś ostatnio jakąś kontuzję z tego, co słyszałem. Opowiedz coś o tym.
Tak, była to kontuzja pośladka lewego. Zaczęło się od robienia większej ilości po prostu wykroków, od tej zmiany i robienia większych wykroków na lewą nogę. I po prostu weszło przeciążenie tego mięśnia, ale już to jest wyrobione i na spokojnie już jestem na korcie i wszystko ogarniam. Jest dobrze.
Karol, dobrze Cię widzieć w formie. No, czekamy na te mecze. Kibicujesz tutaj, kibicujesz to jakiejś drużynie jeszcze poza waszą?
W sumie to nie myślałem, czy jakiejś innej drużynie będę kibicował, ponieważ lojalność ponad wszystko dla drużyny, ale ogólnie zakładam, że dojdziemy do finału i w finale będziemy grali z Legią, drużyną Legii i to będzie na pewno ciekawy pojedynek, więc będzie co oglądać.
No, czekamy na ten pojedynek. Karol, powiedz mi twoje ostatnie, bo mieliśmy wywiad, nie pamiętam kiedy. Nie mieliśmy, no właśnie. Powiedz mi, przypomnij twoje największe sukcesy, jak zacząłeś squasha, poopowiadaj trochę o swojej karierze.
Zaczynałem squasha w Kielcach, w klubie Squash Korona, w Galerii Koronie. Zaczęło się to około 8-9 lat temu. Zaczęło się to tak, że chodziliśmy po galerii, szukaliśmy czegoś do jedzenia, zobaczyliśmy reklamę tego klubu. Jakoś tak pociągnęło nas do tego, weszliśmy na pierwszy trening. No i tak się głównie zaczęło od tego. Teraz
Kto był na tym treningu? Kto was trenował na tym pierwszym treningu?
zaczynaliśmy z Łukaszem Karpetą. Teraz nie mam pojęcia, co się u niego dzieje, nie mam w ogóle z nim kontaktu już. Teraz, potem był Michał Kotra. Z nim trenowaliśmy przez długie lata, graliśmy u niego w drużynie w Krakowie i dobry to był czas, na pewno bardzo dobrze przepracowany. Teraz trenuję z Piedro, również sparinguję z moim bratem Leonem, z Kamilem, z Grześkiem Mikułą, z Tymonem Pawlukiem i dużo fizjo jest, dużo siłowni, bo to teraz jest taki kluczowa rzecz praktycznie.
No wiesz co, bardzo dojrzale się wypowiadasz, bardzo mądrze mówisz.
O tej twojej całej karierze. <laughs> To jesteś dojrzałym zawodnikiem. Myślisz, że to wynika z tego, że jeździsz na międzynarodowe turnieje, czy po prostu masz taką dojrzałość z domu?
Na pewno te turnieje międzynarodowe pomagają, bo ogólnie nie jestem jakimś super mądrym dzieckiem. <laughs> Ogólnie no jest śmiesznie czasem w domu. Razem jak z bratem zostaniemy w domu, to czasem różne rzeczy nam wchodzą do głowy i różne rzeczy robimy. Ale ogólnie na pewno te turnieje międzynarodowe pomagają tak ogarnąć się i złapać taką powagę tego turnieju.
Karol, to wszystko, co mówisz, ma sens. To, że w tej chwili przykładasz się do, że tak powiem, strength and conditioning, to jest bardzo istotne i myślę, że kierunek bardzo dobry, bo squash, jak gdyby squash można wyprowadzić do pewnego poziomu, ale później niestety jest to fizyka. I życzę Ci, żebyś tą fizykę osiągnął i żebyś dominował, żebyś się rozwijał jako zawodnik. Twoje plany i marzenia.
No to planem to na pewno bardzo dobrze wypaść na indywidualnych mistrzostwach Polski juniorskich oraz seniorskich. Poprawić wynik z poprzedniego roku. W poprzednim roku w juniorskich no nie poszło w ogóle według planu. W seniorskich było bardzo dobrze, ponieważ to były moje pierwsze mistrzostwa seniorskie w życiu i zająłem miejsce 13. I
Było kilka niespodzianek w tych seniorskich, ale opowiedz, wróćmy do tych juniorskich, dlaczego ci nie poszło, opowiedz coś o tym.
no to grałem wtedy mecz z Filipem Stoleckim i całkowicie zgubiłem gameplan, całkowicie zmienił grę Filip, co zrobił naprawdę bardzo dobrze i mu to super wyszło. I ja straciłem taką uwagę i jeszcze wtedy nie byłem taki dojrzały mentalnie do grania na takim poziomie.
Trochę się chyba spaliłeś wtedy, nie? Ale teraz widzę dużą dojrzałość, nie strzelasz tylko z każdej piłki, tylko potrafisz zmienić tempo. Widać dużą dojrzałość, także bardzo się cieszę, Karol. Powiedz mi, czemu zawdzięczasz, komu zasługujesz to, gdzie tutaj jesteś?
No to na pewno mojemu trenerowi Pedro. To, co robimy z nim, to jest ogromna praca i jest po prostu strasznie przydatny, jestem z tego strasznie zadowolony. Dagmarze, z którą robimy rozciąganie i robimy siłownię ogólnie, żeby zapobiec żadnym kontuzjom i żeby nic się po prostu nie działo z ciałem. Jędrzejowi, u którego robimy treningi siłowe w klinice u Mateusza Olecha. Bardzo polecam też. Trening jest naprawdę bardzo pomocny. To nie jest coś, co ma się na co dzień i naprawdę polecam to spróbować. I każdemu, kto tak naprawdę cokolwiek wkłada w mój rozwój squashu.
Ja myślę, że zapomniałeś też o sobie.
Tak, możliwe. Zapomniałem o sobie chyba.
Bo tak naprawdę ci ludzie może ci pokazują kierunek, ale całą pracę wykonałeś ty.
No, jest w tym też strasznie dużo racji, bo naprawdę no, osoby, które są obok mnie, mogą tylko coś dorzucić, a tak naprawdę całą robotę muszę zrobić ja. I również chciałbym podziękować też Mikołajowi Centkowskiemu. Jest on psychologiem sportowym i na pewno z nim zrobiłem ogromną pracę i jest to bardzo przydatne, szczególnie w tym wieku, gdzie to wszystko zaczyna się zmieniać i też bardzo go polecam.
Karol, twoje marzenia.
Marzenia? No to pewnie wystąpić w jakichś wysokich turniejach rangi PSA, zagrać na takim strasznie wysokim poziomie, osiągnąć zwycięstwa na dobrych turniejach wyższych rang. Możliwe mistrzostwo seniorskie w przyszłych latach, nie wiadomo kiedy, bo teraz czołówka się strasznie zmieniła w porównaniu do lat poprzednich, na przykład 5 lat temu do teraz to jest ogromna zmiana, jest ogromny postęp, co wygląda naprawdę bardzo dobrze, ale ogólnie to na pewno dobrze wypadać na turniejach. To jest takie ogólne założenie.
Karol, wyznaczacie trendy w tym squashu. To wy zrobiliście to całe zamieszanie. Wyeliminowaliście zawodników, którzy do tej pory byli na podium. Więc to fajnie, fajnie, że tak się dzieje. Fajnie, że nie ma takiej oczywistości. I powiedz mi jeszcze jedna taka rzecz, która mnie interesuje. Twoja relacja z bratem, jak wpływa to, że on jest, do tej pory przynajmniej był trochę lepszy od ciebie. W tej chwili wiem, że jest już coraz bliżej. Jak to wygląda?
Ogólnie zawsze jakby traktowałem to jako dobrą okazję do lepszego treningu, do możliwości wejścia i przybliżenia się do jego poziomu poprzez granie z nim. Robimy sobie średnio raz w tygodniu sesję, staramy się sobie nawzajem pomagać. Teraz właśnie jest taki poziom, że oboje coś z tego możemy wyciągnąć. Oczywiście dalej ja z tego wezmę więcej, bo dalej jest lepszy. Dalej mogę się czegoś uczyć od niego i po prostu relacja jest taka, że trenujemy razem, w życiu prywatnym sobie jakoś super nie wchodzimy <laughs> i po prostu trzymamy się.
No i bardzo dobrze, bo tak trochę porównuję was do braci Szorbagi. Między wami jaka jest różnica między Leonem? To 2 lata chyba, prawda? A, okej. No więc właśnie, to jest bardzo podobnie. Natomiast Marwan na pewno miał przez większość swojego życia był w cieniu swojego brata. No u ciebie nie widać tego cienia i to jest bardzo dobrze. Mam nadzieję, że właśnie Leon też będzie, że to rozumie i jak gdyby daje ci wsparcie dla młodszego brata.
No i tyle, no i Karol, życzę Ci wszystkiego najlepszego. Możesz kogoś pozdrowić, podziękować na koniec.
Dziękuję bardzo za to powodzenia. I ogólnie pozdrowić, no to chciałbym przede wszystkim osoby, które wymieniłem, wszystkich moich bliskich znajomych, rodzinę, rodziców, trenerów i dosłownie każdą osobę, która cokolwiek wkłada do mojego życia.
Dziękuję Ci za wywiad i zapraszam do udzielania wywiadów. To nie jest takie trudne chyba, co? Karol, powiedz.
No, jest łatwo. Oprócz tego, że za kamerą stoi paru znajomych i się wygłupiają. Ciężko utrzymać normalną minę, ale nie jest to takie ciężkie.
Cieszę się bardzo. Dziękuję bardzo, Karol. Powodzenia.